Siemano. Pytanie na sam początek. Czy masz tak, że czujesz się czasami absolutnie zmęczony, chociaż nie zrobiłeś absolutnie nic? Mhm. Witam w jedynym klubie, w którym nie trzeba zrobić absolutnie nic, żeby być zmęczonym. I członkostwo w takim klubie jest absolutnie darmowe, a wpisowe... No, wpisowe to chyba po prostu fakt, że wstałeś z łóżka. I dzisiaj chciałbym postawić sprawę jasno. O czym my tutaj dzisiaj porozmawiamy? Chciałbym postawić sprawę jasno. To jest odcinek dla wszystkich tych, którzy znają sztukę bycia zmęczonym bez powodu na poziomie absolutnie mistrzowskim. Mhm. Na poziomie mistrzowskim. I słuchajcie, no w moim przypadku może nie jest to codzienne, ale no mam czasami takie dni, że budzę się rano, wiecie, robię sobie kawę, włączam komputer z myślą o zaczęciu pracy i zanim się obejrzałem, to już byłem zmęczony tą świadomością, wiecie, że już coś muszę zrobić. Już otwieranie Excela zaczęło mnie boleć autentycznie. Mhm. I czasami mam tak, że wiesz, chodzi mi o to, żeby wytłumaczyć wam dobrze, o jaki rodzaj zmęczenia mi tutaj chodzi. Chodzi mi o to, że czasami jest tak, że otwierasz sobie na przykład pocztę w pracy. Mhm. Otwierasz sobie pocztę w pracy, maila i widzisz różne tam maile o mniejszym i o większym, i o mniejszym albo o większym poziomie, wymagającym mniejszego lub większego twojego poziomu zaangażowania. Najbardziej rozwalają mnie maile, kiedy od razu jak go otwieram, to widzę, że jest akcja skierowana prosto do mnie i ona nie jest na zasadzie, że potwierdź mi coś tam, coś tam, tylko od razu, wiecie, od razu jest ta akcja dla mnie, którą muszę zrobić jak najszybciej, bo inaczej to firma upadnie, nie? No to jest tak jak dla mnie jak wejście, nie wiem, na Mount Everest bez tlenu. I stary, jeżeli dzisiaj nie zrobiłeś jeszcze nic, a czujesz się, jakbyś przeorał, wiesz, jakbyś przekopał 3 hektary łopatą, no to jesteś w domu. Trafiłeś w bardzo dobre miejsce. I obiecuję ci, że nie jesteś sam. Nie jesteś sam. Dobrze, że tu jesteś. Pośmiejemy się dzisiaj z tego, bo chcę ci pokazać, że lepiej jest się z tego pośmiać, niż mieć absolutnie jakiekolwiek poczucie winy. No bo w sumie dlaczego masz mieć poczucie winy z tego, że jesteś zmęczony? No to przecież nie twoja wina. No zmęczyłeś się.
Prawda? No słuchaj, tak naprawdę, jak patrząc na ten mój dzień, o którym ci powiedziałem krótko, ja zrobiłem 3 rzeczy do 9 rano. No to wiesz, no chyba mam prawo odpocząć, nie? No. I dzisiaj właśnie chcę opowiedzieć wam o tym, jak wygląda dzień, w którym człowiek no teoretycznie odpoczywa, czyli jakby skupiamy się na dniu, nie na dniu pracującym, tylko na dniu, kiedy teoretycznie powinieneś odpocząć, a praktycznie masz po prostu mentalne zakwasy, nie? Więc pogadamy sobie tak. O tym, jak sobie wstajesz rano, masz przeambitne plany na ten dzień. I porozmawiam sobie też o tym, jak te przeambitne plany umierają w ciągu 5 dni, żebyśmy byli tutaj absolutnie szczerzy ze sobą, nie? Bo wiesz, nie będziemy tu, wiesz, się pieścić, nie? Z tematem. Pogadamy sobie o tym, co ja nazywam taką psychologią zmęczenia z nicnierobienia. Mhm. Jest coś takiego, nie? Jak to w ogóle jest możliwe, że ty jesteś zmęczony od tego, że nic nie zrobiłeś? O tym też wspomnimy. I jeszcze, co jest najfajniejsze, uważam, tak sobie zaplanowałem, żebyśmy sobie pogadali o najlepszych wymówkach, które masz, które ja mam, żeby czegoś nie zrobić, których nawet czasami ja się wstydzę. No to zaczynamy od tej pierwszej części, nie? Od tego poranku. Już rozmawialiśmy sobie o poranku w przypadku, tak, przy okazji naszego innego spotkania. No i co? I kojarzysz te rolki na Instagramach, na tych Facebookach, plan dnia, znaczy Instagram kontra rzeczywistość, nie? To zróbmy sobie podobne ćwiczenie teraz. Zróbmy sobie podobne ćwiczenie teraz. Plan dnia, jakie masz ambitne plany na dzień, a jak wygląda twoja rzeczywistość, nie? Także wiesz, masz w głowie oczywiście Excel z idealnym planem, wstajesz, budzik dzwoni, jesteś pełen energii. Mhm. Znasz to. Na razie nadążasz, nie? No i teraz słuchaj. Myślisz sobie, no nie muszę pracować, więc dzisiaj w końcu mam czas zrobić coś dla siebie. I zaplanowałeś po prostu milion atrakcji dla samego siebie. Najpierw zjesz sobie spokojnie śniadanko. Później może jakaś książka, może jakiś spacer. No tam sobie wymyśl, podstaw sobie pod to, co tam chcesz, nie? No i wtedy jest generalnie, stary, pewnie ten moment, kiedy wierzysz w siebie, jak wiesz, jak twój trener personalny, trener ten motywacyjny, nie? Wierzysz w to, co ci mówią ci wszyscy coache na Instagramach i innych TikTokach. Mhm.
Ale oczywiście, jako że jesteś mistrzem w nic nie robieniu, inaczej, jesteś nie tyle mistrzem w nic nie robieniu, co jesteś mistrzem w jakby w byciu zmęczonym absolutnie bez żadnego powodu. No i oczywiście na początek musi coś ci się przytrafić. No przecież jak ty mógłbyś przetrwać do 10 bez jakiegokolwiek wydarzenia? No więc dobra, załóżmy, że masz plan zrobić sobie kawę. I od razu działasz. Więc robisz sobie kawę i może weźmiesz się za coś pożytecznego, ale tak na godzinkę, dwie, żeby coś tam zrobić, nie? No i robisz sobie kawę. O, ja mam często tak w dni wolne od pracy, że mam bardzo duży, mam bardzo takie naprawdę wielkie plany na temat ogarnięcia czegoś w domu. Wiecie, czasami są takie rzeczy w domu, które zostawiasz sobie do zrobienia na weekend. Nie wiem, zamontowanie czegoś, poprawienie czegoś, wyczyszczenie czegoś, no cokolwiek takiego, posprzątanie w komórce, no nie wiem, umycie samochodu, o, coś w tym stylu, nie? Żeby to nie chodzi tutaj o pracę, typowo pracę, tylko taką rzecz, którą sobie... No i robisz sobie kawę, mówisz sobie, dobra, no to wypiję kawkę, zaczynam działać, nie? No, robisz tą kawę, siadasz i nagle orientujesz się, że ostatnie 2 godziny spędziłeś na YouTubie oglądając, jak ktoś aranżuje starego busa na jeżdżący dom. Znasz to, prawda? No. Ktoś zbudował sobie pięknego kampera ze Sprintera sam, własnymi rękoma i nagrał o tym godzinny filmik albo dłuższy. I właśnie sobie zdałeś sprawę, że kawa stoi zimna, a ty oglądasz z zapartym tchem, jak gościu przykręca płyty gipsowe do podłogi albo montuje światła na pace tego Sprintera. Mhm. No. I to jest twoje rozproszenie numer 1. No ale jeżeli już, tak jak już powiedziałem ci przy okazji naszego innego spotkania, jeżeli jakakolwiek myśl w tobie tego, jeżeli jakakolwiek rzecz taka zatriggeruje tą lawinę odpuszczania, no to już wtedy, stary, tego nie zatrzymasz. Nie zatrzymasz tego, nie? Ja najbardziej lubię jeszcze taką rzecz, teraz powiem ci. Jeszcze taką lubię rzecz. No rozpraszacze to oczywiście temat jest rzeka, ale no wypada powiedzieć, bo słuchaj, nie wiem jak masz i co sobie wymyślasz, żeby nic nie robić, ale ja na przykład mam tak, że bardzo często w takiej sytuacji znajduję sobie milion różnych obowiązków. Zmywanie naczyń, posprzątanie w salonie, w kuchni, w końcu może pójdziesz, wyrzucisz śmieci, no i tak dalej. No i tak sobie spędzasz na tym kolejne godziny.
I myślisz sobie, no dobra, no to miałem przykręcić nową lampę w łazience, ale przynajmniej kubek po tygodniu jest umyty. No i najbardziej, i też jest spoko, fajny jest moment, kiedy robisz sobie podsumowanie pierwszego, tego pół dnia, nie? Które miałeś zrobić. Tak, masz swoją tabelkę w Excelu i sobie sprawdzasz. I to jest taki moment prawdy. No bo teoretycznie jesteś w połowie tego planu. Przynajmniej powinieneś być. Tak? No ale w praktyce to sam wiesz, jak to wygląda, nie? Mhm. I już w tym momencie o 13 zaczynasz się zastanawiać, rozważać, czy może nie przenieść tego wszystkiego na jutro, żeby to miało więcej sensu. No bo w sumie po co zaczynać coś, czego i tak dzisiaj nie skończysz? No po co masz iść sprzątać tą komórkę, jak wiesz, że to jest sprzątania cały dzień? No to co, rozwalisz to, wyciągniesz to na swoim miejscu garażowym, a gdzie twoje auto będzie stało? Wiesz, wystawisz się na środek, to ci przyjedzie byle sąsiad, zacznie ci trąbić, że on też chce zaparkować, nie? No nie, no absolutnie to nie ma sensu. No to po co w ogóle zaczynać? No. No i ta pozostała twoja część dnia, no to już sam wiesz, nie? Skoro już sobie odpuściłeś, już oficjalnie pozwoliłeś sobie na odpuszczenie, no i potem wieczorem siadasz sobie, patrzysz na tę twoją listę zadań i tak generalnie to zastanawiasz się nad tym, co ty w ogóle miałeś w głowie, że coś takiego sobie wymyśliłeś, nie? To taka bardziej jak lista życzeń trochę, a nie jak lista zadań, plan. Chyba, wiesz, myślisz, że ktoś ci chyba zrobił pranka jakiegoś, podrzucił ci, nie? No i technicznie zrobiłeś mniej niż wczoraj, nie? A czujesz się zmęczony, jakbyś był po maratonie. I teraz nie wiem, z jakiego to powodu, że za samo myślenie cię tak bolało, tak cię zmęczyło o tym? Czy może przekładanie tego wszystkiego na drugi dzień cię tak zmęczyło, że musisz odpocząć? No, tak czy inaczej stary odpoczynek ci się należy. Cokolwiek by się nie wydarzyło. Nawet ze względu na twoje chęci. To powinieneś odpocząć. Nie? I jeszcze chcę wrócić na chwilę do tej psychologii zmęczenia z nicnierobienia, to o czym mówiliśmy, nie? No to jest bardzo ciekawy temat generalnie. To jest tajemnica, to jest naprawdę zagwozdka straszna. To jest coś takiego, jak ja tak sobie myślę o tym, tak, ja tak sobie to określam. Każdy może mieć jakby swój punkt widzenia, nie?
Jak wygląda praca takiego twojego mózgu? No to tak generalnie rzecz biorąc, twój mózg potrzebuje jakichś takich bodźców. I jeżeli na przykład tych bodźców nie dostaje, no to go to męczy i mózg sam zaczyna generować jakiś chaos i dziwne myśli. No bo wiesz, o co mi chodzi. Już ci też o tym kiedyś powiedziałem. Niby siedzisz, niby odpoczywasz, ale tak naprawdę głowa nie daje ci spokoju, nie? I tak sobie myślisz, dobra, powinienem coś zrobić, ale skoro nic nie robię, to już czuję się winny. Ja tak często mam, też już ci mówiłem o tym przy okazji innego naszego spotkania, że czuję się winny po prostu, że cały czas powinienem być produktywny, coś powinienem robić, nie czuję się winny z tego, nie? I to jest tak, jakbyś to porównał do takiego urlopu od życia, na który jedziesz i narzekasz, że słońce świeci ci za mocno, nie? No i właśnie to jest to. Ja czasami też czujesz się zmęczony od tego, że po prostu siedzisz, nic nie robisz, a po prostu czujesz się zmęczony, jakbyś wiesz, rano przebiegł półmaraton, nie? I teraz tak sobie, i teraz jak masz, i to jest taka pętla ogólnie, stary. To jest jedna taka wielka pętla. Jedna wielka pętla. Zmęczenie, nic nie robienie i znowu zmęczenie. Czujesz się zmęczony ogólnie, więc nic nie robisz. No bo czujesz się zmęczony i potrzebujesz odpoczynku. Nic nie robisz, więc generalnie rzecz biorąc czujesz się jeszcze bardziej zmęczony. I tak w kółko. Czujesz się bardziej zmęczony, bo nic nie robisz i w końcu zaczynasz myśleć, o co chodzi. Wiesz, jakby rozumiesz, o co mi chodzi, nie? Nic nie robisz, siadasz, po prostu nic nie robisz, bo czujesz się zmęczony. No ale jeżeli nie robisz czegoś więcej, to zamiast odpocząć, to czujesz się jeszcze bardziej zmęczony. I ciągle ta stara psychologia tej winy. Leżysz na tej kanapie, nie potrafisz nawet tego docenić, nie? Jakby leżysz sobie i zamiast pomyśleć sobie tak, fajnie, w końcu odpoczywam, nie? To masz w głowie coś takiego, ale jestem bezużyteczny. Ale powinienem się czymś zająć, ale powinienem w czymś pomóc, ale powinienem w końcu zrobić to, co powinienem zrobić już dawno, co zawsze sobie odkładam na później. No i tak, stary. I właśnie to jest to. No i teraz pytanie jest tylko takie, czy wejdziesz, czy spróbujesz wstać i się za coś wziąć, czy jednak, tak jak mówiliśmy wcześniej, spróbujesz przełożyć to na następny dzień.
No i stary, masz to poczucie winy, albo wiesz, dobra, inaczej, wiesz, że masz coś zrobić. Tak jak mówiliśmy, zaplanowałeś wszystko w sposób znakomity, no, wygląda to jakby naprawdę, no dzień pełen produktywności i odpoczynku. No ale od czego ma się wymówki? Od czego ma się wymówki? No i teraz licytujemy się, która wymówka jest najfajniejsza. I teraz tak. Ja często na przykład mówię, że potrzebuję się zresetować. No klasyk, nie? Chyba klasyk. Brzmi bardzo profesjonalnie ta wymówka. No musisz się zresetować, nie? To jakbyś był, nie wiem, z jakimś startupem, a nie facetem w dresie na kanapie, nie? No ale jak to sobie o tym pomyślisz, stary, no to przecież komputer jak dużo się napracuje, no to też musi się zrestartować, nie? Restartujesz go, więc no ty też musisz. No, więc musisz się zresetować, musisz odpocząć. Albo drugie, o, to jest dobre. To jest też lubię tą wymówkę. Tą też lubię wymówkę. Czekam na lepszy moment. No to możesz to podstawić do wszystkiego. Ja na przykład mam tak, że powinienem poprawić coś pod prysznicem. Jakaś tam fuga, cokolwiek takiego, nie? I zawsze sobie mówię tak. Ale poprawię to, to musi schnąć, ale jak się wszyscy zaczniemy kąpać, no to to nie wyschnie. Nie, no to zdecydowanie nie jest dobry moment, nie? To muszę znaleźć inny jakiś dzień. No i wiesz, dobrze, i od razu dobrze wiesz o tym, że ten moment nigdy nie nadchodzi, ale no to przynajmniej brzmi fajnie. I nie wiem, jakiego lepszego momentu szukasz. Nie wiem, kiedy gwiazdy ustawią się w jakimś określonym ciągu, kształcie. No nie wiem na co czekasz, stary. Nie wiem, na co ja czekam z tym prysznicem, nie? Kolejna rzecz. Często mówiłem, że nie mam odpowiedniego, ale to też moja żona jest mistrzynią w tym, ale ja też nie będę mówił, że mówimy, że nie mamy odpowiedniego sprzętu do zrobienia czegoś. Mhm. No i na przykład, co tu możesz powiedzieć? Drobny remoncik w domu, cokolwiek. Drobny remoncik w domu, no ale przecież nie masz odpowiedniego narzędzia. No sama wiertarka ci się nie przyda, przecież nie wywiercisz dziury w betonie zwykłą wkrętarką, nie? No a, no sorry, no przecież nie będziesz dla jednego wywiercenia dziury, nie będziesz kupował wiertarki udarowej, nie? Bez niej się nie da tego zrobić, no więc może jakoś następnym razem, nie? Może jakoś następnym razem to zrobimy.
Co jeszcze? Co jeszcze? Co jeszcze? Jakie jeszcze wymówki? No, na przykład wymówką też może być coś takiego, że mówisz, że musisz się do czegoś przygotować psychicznie. Mhm. No, czyli najpierw musisz wypić kawę, zmusić się do zrobienia czegoś, może jakaś krótka drzemka. No, tak, stary, serio, bo naprawdę do posprzątania piwnicy to naprawdę musisz się nastroić, wiesz, dobrze, nastawić, nie? No. Tak samo z planowaniem, nie? No musisz wszystko zaplanować. No musisz wszystko zaplanować, bo przecież bez planu, no to nic, wiesz, nic ci nie wyjdzie, więc musisz spokojnie podejść, zobaczyć, co musisz zrobić, zobaczyć, sprawdzić, czy masz rzeczy do zrobienia. No wszystko musi być absolutnie zaplanowane. No ja absolutnie lubię planować wszystko. Nie lubię robić niczego spontanicznie, albo bardzo mało rzeczy lubię robić spontanicznie, więc u mnie absolutnie cokolwiek bez planu, no nie przejdzie. Nie przejdzie. I ostatnia taka teraz mi przyszła wymówka jest taka, że no dobra, przecież jeszcze mamy chwilę, żeby to zrobić. To nie ucieknie. No i to jest idealne do jakby każdej możliwej rzeczy. Od sprzątania, po jakieś naprawy, po zamówienie czegoś, po pojechanie do sklepu. No jakby możesz podstawić to absolutnie pod wszystko. Przecież jeszcze mamy czas. Jeszcze mamy chwilę. No bo skoro to czekało 3 miesiące, no to przecież może poczekać jeszcze rok, nie? A może samo się naprawi. Kto wie. No, także no wymówek jest mnóstwo. No wymówek jest mnóstwo, nie? No i oczywiście czasami przyjdzie taki moment, kiedy jednak myślisz sobie, dobra, zbiorę się, wstanę, no ale jeszcze za minutkę, nie? No może obejrzę ten film do końca, no bo potem, żeby już do niego nie wracać, bo go nie znajdę, obejrzę. Mhm. I twój taki dialog wewnętrzny sam ze sobą, wiesz, bardziej przypomina negocjacje, nie wiem, na szczycie Unii Europejskiej niż decyzję o, wiesz, o podniesieniu tyłka z kanapy, nie? A tylko że stary, najgorsze jest to, że jak ci się te wszystkie rzeczy skumulują, nie wiem, pranie, zmywanie, do komórki już nie będziesz dał rady wejść, samochód będzie śmierdział w środku od pozostawionych tam różnych rzeczy, nie? To potem ta lista rzeczy, którą musisz zrobić, może ci przypomnieć, może ci, wiesz, może cię rozwalić, może cię położyć kompletnie na łopatki, nie? Więc ja wiem, że to niełatwe, ale może czasem warto podnieść tyłek, nie? Nie wiem. Nie jestem tutaj zbyt dobrym, wiesz, gościem, który mógłby ci cokolwiek tutaj polecać. A, i jeszcze masz czasami takie coś, że na przykład masz nadzieję, że nagle będzie coś, co cię absolutnie zmotywuje. Jakiś cud. Wiesz, wiadomość, że wygrałeś w lotka, cokolwiek takiego, nie? To od razu ci powiem, że cię nie zmotywuje.
Ile razy to już mówisz? No, gdybym miał coś tam, nie? A może coś tam. No nie. No i koniec końców zastanawiasz się, czy tak w ogóle będzie cały czas? Czy taka sytuacja, czy to twoje zmęczenie będzie już takie permanentne, czy nie? Czy to jest taka twoja nowa tożsamość? No to nie wiem, muszę cię zostawić z tym pytaniem. Sam się zastanów nad tym, nie? Natomiast jeśli jest godzina 16, słuchasz tego, a miałeś coś jeszcze do zrobienia, to daj spokój. Naprawdę nie ma sensu. I panowie, słuchajcie, no prawda jest brutalna. Prawda jest brutalna. Czasem człowiek nic nie zrobi, a i tak się zmęczy. I wiecie co? Ja sobie myślę, że trudno. No przecież świat się nie zawali, bo dzisiaj nie zrobiłeś czegoś, nie? Tylko że jeżeli taki dzień zdarza ci się częściej niż 2 razy w tygodniu, no to no chłopie, albo musisz zmienić tryb życia, albo musisz kupić sobie kanapę z wbudowanymi miejscami na napoje, kawę i chipsy. No bo będzie ci potem ciężko. Wiesz, jak się w niej zakopiesz, to nie wstaniesz, nie? I teraz wiesz, nie chodzi mi o to, żebyś codziennie biegał, wiesz, jak taki chomik w kołowrotku. No, tylko że wiesz, to też nie ma co udawać, że Netflix i chipsy to jest jakiś, wiesz, część planu rozwoju osobistego, nie? No więc słuchaj, kończąc to. Raz się leży, raz się działa, nie? <laughs> A jak się działa? No to tak, żeby potem sobie, wiesz, móc z czystym sumieniem poleżeć, nie? Bo wydaje mi się, że takie lenistwo jest spoko, no tylko wtedy, kiedy no, jest nagrodą, nie? A nie stylem życia. Dzięki. Do usłyszenia.